Mała Syrenka zostaje bombardowana recenzjami na I M D B, co skłania stronę internetową do zastosowania alternatywnego systemu ocen. Mała Syrenka ofiarą review bombingu z masowymi negatywnymi recenzjami publikowanymi przez boty. Mała Syrenka zbombardowana w chińskim box office po rasistowskiej reakcji. Mała Syrenka tonie w Chinach i w Korei Południowej pośród rasistowskich reakcji niektórych widzów.
Wish I could be part of that world.
Spider-Man Across the Spider-Verse ustanawia rekordowe otwarcie dla Sony. Spider-Man staje się drugim co do wielkości debiutem kasowym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jak franczyza Sony Spider-Verse zdobyła kasowe złoto? Znowu! Spider-Man poprzez multiwersum to drugi największy hit tego roku. Szalona kwota w weekend otwarcia. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal i zapraszam was na dzisiejszy materiał. Dziś zajmiemy się kilkoma dosyć istotnymi kwestiami. Przyjrzymy się temu, dlaczego niektóre filmy odnoszą sukces, zarówno kasowy, jak i sukces pośród widowni, a dlaczego inne tego nie robią, zaś przez widownię są pogardzane. Przyjrzymy się także temu, jak bardzo media czasem są w stanie odwracać kota ogonem, byleby tylko nie wyszło na to, że to, co chcą przekazać, to bójdy na resorach. Mówiąc krótko, dzisiaj przyjrzymy się temu, dlaczego w miejscu, gdzie mała syrenka pływała brzuchem do góry, jak śnięta ryba, nowy Spider-Man z Milesem Moralesem jako bohaterem głównym odniósł spektakularny sukces i dosłownie rozjechał tym wszystkim konkurencję. I to już nawet nie walcem. On ją rozjechał czołgiem. Zastanawiacie się pewnie, co ja robię. Otóż jadę czołgiem. Tylko tutaj. Bo dzisiejszy odcinek napędza World of Tanks Blitz. To mobilna gra, gdzie staniecie za sterami ponad czterystu pięćdziesięciu czołgów i ruszycie do bitwy na trzydziestu dwóch zróżnicowanych mapach, w których już teraz bawi się ponad sto czterdzieści milionów graczy na całym świecie. W World of Tanks Blitz nie sposób się nudzić. Sezon pierwszy zabiera nas w futurystyczny świat przyszłości ze specjalnymi czołgami oraz nagrodami.
Zaś nowe sezony pojawiają się co każde trzy miesiące, warto więc być na bieżąco. A to jeszcze nie wszystko. Lubisz futbol? No to polubisz i to. Sam Lukas Podolski włączył się do gry ze swoim eventem. Od ósmego do osiemnastego czerwca możecie wziąć udział w ekskluzywnym wyzwaniu, gdzie odblokujecie unikalne nagrody i przedmioty kolekcjonerskie. Grać możecie już teraz za darmo, zarówno na urządzeniach mobilnych, jak i konsolach oraz pecetach. By dołączyć do gry, użyj mojego linku w opisie tego filmu albo skorzystaj z widocznego w tym momencie na ekranie kodu Q R. A teraz pozwólcie, że sam wrócę do gry, bo zaraz mnie załatwią. Do zobaczenia w World of Tanks Blitz. Tradycyjnie zaczniemy sobie od oceny na Rotten Tomatoes, Tomatoes, czy jak tam zwało. Moi drodzy, ocena jaka jest, każdy widzi. Nasz Spider-Man radzi sobie doskonale. dziewięćdziesiąt sześć punktów procentowych ze strony krytyków i dziewięćdziesiąt pięć ze strony widowni. I jak widać, tu mamy załączone All Critics, ale gdy sobie przełączymy na Top Critics, sytuacja jest praktycznie identyczna. Ciekawi mnie, jak to będzie wyglądało w przypadku widowni. Przypominam, że Verified Audience, czyli zweryfikowana widownia, to są tylko ci, którzy kupili bilet poprzez jedną z trzech sieci kinowych w U S A. Tylko oni są verified. Reszta się nie liczy, oni są nie verified. Ale zobaczmy, co tam twierdzi reszta. Czary mary! <laughs> Moi drodzy, zero różnicy. Ocena jest identyczna ze strony tych, którzy udowodnili, że mamy bilet kupiony w U S A, bo tylko to się liczy dla, dla tego serwisu, i taka sama ze strony całej reszty świata. I jakże duży jest to kontrast przy omawianej niedawno ocenie disneyowskiej Małej Syrenki, gdzie mieliśmy bardzo dużą różnicę zarówno jeżeli chodzi o oceny ze strony top krytyków i wszystkich krytyków, ale przede wszystkim olbrzymią różnicę ze strony widowni. Weryfikowana amerykańska widownia dziewięćdziesiąt cztery procent, cała widownia na świecie pięćdziesiąt siedem procent. Panowie i panie, jak widzieliście we wstępniaku oraz wspominałem to też ostatnio, tego typu mm, sytuacja, jaka ma tu miejsce, ona jest nie do przyjęcia dla y, masowych mediów. Ona jest jakimś błędem w Matrixie. Dlatego też media, oczywiście te postępowe, które pielęgnują uparcie jedną słuszną narrację, jeżeli się nie zgadzacie, to jesteście bigotem, szowinistą, rasistą, tak? Dlatego też postępowe media uznały, że to jest efekt tak zwanego review bombingu. To wszystko przez negatywne reakcje, które y, zamieszczają albo boty, albo wręcz wprost rasiści, tak? Dlatego właśnie wedle tych mediów ta ocena się nie liczy, liczy się tylko ta ocena. A tak w ogóle to najlepiej postąpił serwis I M D B.
Gdzie otwarcie przyznają się do tego, <laughs> że w związku z niecodzienną aktywnością, jeżeli chodzi o ocenianie tego tytułu, to um, oni uznają tylko te oceny, które im pasują, a cała reszta się nie liczy. Krótko mówiąc, jeżeli daliście ocenę jeden, to znaczy, że jesteście botem, rasistą i review bomberem, a jeżeli daliście ocenę dziesięć, to znaczy, że jesteście dobrym, świadomym konsumentem, który grzecznie konsumuje podany produkt, ekscytuje się i czeka na kolejny produkt. Tak? No to teraz pozostaje zadać pytanie, dlaczego taki Spider-Man właśnie poprzez multiwersum, posiadający wow, ocenę dziewięć na dziesięć na I M D B, wliczając w to sto siedem tysięcy ocen, dlaczego tutaj wygląda to w ten sposób? Spójrzcie, <laughs> gdzie są, gdzie są te jedynki? Dlaczego ich jest tak mało? <laughs> Gdzie jest informacja, że jest tu specjalny system oceniania, tak? Tu jest informacja Unusual Activity. Tutaj tej informacji nie ma. Co to jest? Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego na Rotten Tomatoes nie ma właściwie różnicy, jeżeli chodzi o ocenę ze strony całej widowni, a widowni jedynie tej verified? Hmm? Dlaczego tak się dzieje? Przecież oba filmy łączy ten sam mianownik. W obu filmach przecież, i w Małej Syrence, i w Spider-Manie, główny protagonista bądź protagonistka to osoba czarnoskóra. No tak czy nie tak? No Miles Morales to przecież jest czarnoskóry Spider-Man, no tak czy nie? Gdzie więc jest ten cały, jak to było? Review bombing, stosowany masowo przez boty. Gdzie jest ten cały racist backlash, ta rasistowska reakcja, przez którą, jak widać, mała syrenka kompletnie sobie nie poradziła na chińskim rynku box office, przez który osiągnęła rozczarowujący wynik w Chinach i w południowej Korei. Gdzie jest ten backlash, przez który I M D B musiało zastosować specjalny system oceniania? <laughs> No i gdzie są wypowiedzi samych aktorów, którzy biorą udział w produkcji? Gdzie jest wypowiedź głównego aktora głosowego, który podkładał głos Milesowi Moralesowi, mówiący o tym, jak to brzydkie, rasistowskie trolle krytykują jego rolę? Tak jak to robiła przecież Halle Bailey, odgrywająca rolę Arielki. Gdzie to wszystko jest? Moi drodzy, nie ma tego, ponieważ problem leży zupełnie gdzie indziej. Problem leży w tym, że Spider-Man Across the Multiverse to oryginalny, świeży i co najważniejsze, wysokojakościowy produkt. To przede wszystkim dobra produkcja sama w sobie, która nie tylko dostarcza odbiorcom świetnych wrażeń audiowizualnych, ale także świetną, oryginalną historię. Co więcej, Spider-Man poprzez multiwersum nie próbuje nam podmienić starego Spider-Mana, Petera Parkera. Nie próbuje go przemalować na inny kolor, powiedzieć, to jest teraz Peter Parker. Macie go zaakceptować, a jak wam się nie podoba, to jesteście trolle, bigoci, rasiole. Nie, robią coś zupełnie innego.
Dostarczają nam nowego bohatera, który nie jest jedynie kalką innego koloru. Ma swoją własną historię, jest swoją własną postacią. Rozwija, a nie podmienia to, co znaliśmy do tej pory. Tu jest ogromna różnica. Rozwinąć coś, co ludzie znali, wprowadzić coś nowego, co będzie zgodne z duchem oryginału. To jest właśnie ta różnica między Spider-Manem a Małą Syrenką. Małą Syrenką, która jest tak naprawdę odgrzewanym kotletem. Pokazaniem jeszcze raz tego samego, tylko że w nowej szacie, litograficznej i nie tylko, oraz z nowym przesłaniem, tam gdzie Disney uznał, że przesłanie jest już przejrzałe. Zobaczcie, jak starano się nam sprzedać Małą Syrenkę. Jak starano się nam wmówić, że to jest nowa, lepsza wersja, że ona jest dla współczesnej widowni, że aktualizuje wszystkie wątki, aktualizuje piosenki, aktualizuje nawet główną bohaterkę. A jak próbują sprzedać Spidermana? Tym, że jest to nowa historia ze Spider-Manem. Z nowym Spider-Manem. Co więcej, wprowadzają oni nie tylko Milesa Moralesa, który do tej pory był naprawdę gdzieś tam bardzo, bardzo niszową wersją Spidermana, znaną chyba tylko największym maniakom komiksów. Nie tylko wprowadzają go na szersze wody, teraz każdy go zna, ale także wprowadzają masę innych postaci, w tym także silną postać kobiecą, Gwen, która ma przecież swój własny rozwinięty wątek w nowej części. Masę jeszcze innych bohaterów, Spider-Manów wszystkich wzorów i kolorów. Dlaczego więc tym samym w dużej części odbiorcom, którzy objechali małą syrenkę Disneya, ci sami wychwalają pod niebiosa Spidermana? Ci sami ludzie, których te wszystkie magazyny wyzywają od botów, od trolli, od rasistów, uwielbiają ten film. Dlaczego? Bo jest to dobry film. Po prostu. Jest to film, który daje rozrywkę. Taki jest cel filmów. Dawać rozrywkę. Rozrywka wiele ma imion, ale zawsze jest rozrywką. Nie próbuję dyktować warunków. Albo wam się to podoba, albo się nie liczycie. Ten film po prostu daje rozrywkę. I od widza nie oczekuje tak naprawdę nic w zamian. Nie oczekuje tego, że będzie odbierać danych bohaterów, dane wątki w dany sposób. Widz sam wie, jak to odbierać, bo każdy ma własny umysł. Każdy myśli samodzielnie i każdy odbiera inaczej konkretne dzieło kultury. No, a gdy już o tym mówimy, jeżeli częściej chcecie widzieć to dzieło kultury, no to gorąco zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwonem. Tym sposobem, gdy ja puszczam nowy materiał, wy widzicie, że ten materiał się pojawił, bo inaczej, no to bywa różnie. A tak kanał rośnie w siłę, wy dostajecie więcej dobrych materiałów, a ten łysy brodacz będzie mógł wypić wasze zdrowie szklaneczką whisky za hajs z YouTube'a. No i wszyscy będziemy zadowoleni. Dziękuję pięknie z góry, a teraz lećmy dalej do materiału. No ale media głównego nurtu będą szły w zaparte. Fani mówią, że mała syrenka jest kolejną ofiarą review bombingu. Nie, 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 to nie fani to mówią.
To wy tak mówicie, moje wy kwiatuszki kochane. To wy szukacie problemu na siłę tam, gdzie go nie ma. To wy twierdzicie, że jedynie ros stoi za tym, że na zagranicznych rynkach, w Chinach, w Korei, ale patrząc po wynikach nawet w Europie, mała syrenka sobie nie radzi. Nie radzi sobie tam, gdzie czarnoskóry Spider-Man Miles Morales radzi sobie doskonale. Moi drodzy, oczywiście media będą próbowały teraz zbudować narrację sukcesu wokół małej syrenki za wszelką możliwą cenę, bo ta produkcja nie może okazać się klapą, prawda? Moi drodzy, jak czytamy, Mała Syrenka żegluje na nowym kamieniu milowym, jeżeli chodzi o globalny box office. Po czym, jak dopowiada nam już podtytuł, film y, nieźle sobie radzi w lokalnym box office amerykańskim, jednakże y, już dużo gorzej to wygląda, jeżeli chodzi o rynek zagraniczny. No to przepraszam bardzo, tytuł przeczy sam sobie w tym momencie. <laughs> To, to już trzeba chcieć. To już trzeba umieć, nie? Pozwoliłem sobie zerknąć na wyniki box office obu tych tytułów. Mała Syrenka łącznie zarobiła już czterysta czternaście milionów dolców, z czego ponad połowę z tego, bo dwieście dwadzieścia dziewięć milionów w U S A, poza U S A jedynie sto osiemdziesiąt pięć. I wydawać by się mogło, kurczę, to jest chyba całkiem dużo, nie? Pod warunkiem, że nie porównamy tego z wydatkami na film. Moi drodzy, wedle informacji powszechnej produkcja nowej Małej Syrenki kosztowała dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów. Hej, czyli w sumie można uznać, że się zwróciło, tak? No tu jest czterysta czternaście milionów zysku, dwieście pięćdziesiąt milionów wydatków na produkcję, więc chyba są na plusie, prawda? <laughs> Tylko że widzicie, produkcja to jedno, a dochodzą do tego jeszcze koszty marketingu. To już nie jest tak wesoło. Jak możemy przeczytać, już w maju pojawiały się pytania, czy Mała Syrenka aby na pewno będzie tytułem rentownym. I w tym artykule zwracałem uwagę na bardzo ważny fakt, że, że Mała Syrenka kosztowała owszem dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, jeżeli chodzi o produkcję, jednakże trzeba do tego dodać także sto czterdzieści milionów, jeżeli chodzi o wydatki na globalny marketing. dwieście pięćdziesiąt milionów plus sto czterdzieści, trzysta dziewięćdziesiąt milionów dolców. Jak zresztą pisze autor artykułu, przy wyniku globalnym rzędu czterystu milionów dolarów zysku, ta rybka będzie stratna, około dwadzieścia milionów, biorąc pod uwagę różne dodatkowe koszta. Krótko mówiąc, w tym tempie Disney będzie mieć fart, jeżeli w ogóle wyjdzie na zero. Premiera światowa miała miejsce dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mamy więc już trzy całe tygodnie po premierze Małej Syrenki. To już jest końcówka, jeżeli chodzi o box office. Po trzech tygodniach bytności w kinach to już nie jest tak, że to będzie wyglądało jakoś super lepiej.
To już nie jest tak, że to się jakoś diametralnie zwiększy. Spider-Man, którego premiera miała miejsce trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a więc cały tydzień po Małej Syrence, w tym momencie zarobił już trzysta dziewięćdziesiąt milionów dolarów. Więc niemalże tyle samo, co Mała Syrenka, mimo że jest o tydzień krócej, że tak powiem, na rynku. Przed nim jeszcze kawał czasu jego bytności w kinach. Co ciekawe, w Chinach, <laughs> tam gdzie Mała Syrenka odniosła spektakularną porażkę, druzgoczącą wręcz, że wręcz wyzywa się w tym momencie biednych Chińczyków, Koreańczyków i w ogóle Azjatów od rasistów, bo nie chcieli oglądać Małej Syrenki, <laughs> na tym samym rynku <laughs> Spider-Man radzi sobie doskonale, jak ryba w wodzie. Poza samym U S A Chiny są miejscem, gdzie jest najbardziej oglądany. Ależ wybiórczy ci Chińczycy, co? Biedną czarnoskórą małą syrenkę odrzucili, ale już Spidermana czarnoskórego przyjęli z otwartymi ramionami. Dziwna sprawa, czy nie? Słuchajcie, powiem wam jeszcze jedną ciekawostkę, mianowicie Spider-Man kosztował, jeżeli chodzi o produkcję, zaledwie sto milionów dolarów. Przy dwustu pięćdziesięciu milionach dolców budżetu Małej Syrenki, no powiedzmy sobie, że te sto pięćdziesiąt milionów robi różnicę. By dopełnić tego obrazu, dodajmy to, że jeżeli chodzi o koszty marketingu nowego Spidermana, to plasują się one w przedziale między sto a sto dwadzieścia pięć milionów dolców. Szacuje się więc, wedle tutaj podanego artykułu, choćby próg rentowności nowego Spidermana to coś pomiędzy czterysta pięćdziesiąt milionów a pięćset milionów dolców. I nie mam wątpliwości, że taką kwotę spokojnie ta produkcja osiągnie. Panowie i panie, co pozostaje mi dodać? Ja sam nie mogę się doczekać, aż zobaczę nowego Spidermana. I aż sam wystawię tutaj swoją ocenę. Niestety nasze małe kino lokalne zamyka się na wakacje, więc muszę szukać seansu gdzie indziej. Ale patrząc po dotychczasowych recenzjach i opiniach, to produkcja jest równie dobra jak część poprzednia, więc szykuje się świetny seans. Moi drodzy, piszcie, co wy sądzicie o tej całej sprawie. Kto jest winien tak ogromnej różnicy ocen? Dlaczego mała syrenka została wzgardzona tam, gdzie Miles Morales, czarnoskóry Spider-Man, jest wychwalany pod niebiosa? Czy myślicie, że masowe media kiedykolwiek wyjdą z tej swojej bańki i spojrzą na to, jak sprawy wyglądają? Czy może będą trwać w zaparte? Aż do kolejnej finansowej klapy. Komentarze należą oczywiście do was. Ja odsyłam na moje social media, Facebook, Instagram, Twitch. Przypominam raz jeszcze o naszym World of Tanks. Zachęcam do gry, jadąc nie tylko czołgiem, ale także w pociągu czy tramwajem. <laughs> Tak czy inaczej, dziękuję pięknie za uwagę. Z brodatym pozdrowieniem, Drwal Rębajło.